Chciałam powiedzieć kobietkom tutaj, że pilnujcie tych swoich mężów, narzeczonych, ukochanych. Jakie tam spodnie macie w domu, pilnujcie! Bo teraz te erosy, te pornosy, te wideoklipy, te rozbieranki, gigli-migli, to wszystko do tego telewizora u nas leci. Ona tu telefonuje, tam już goła czeka, cholery można dostać. Tym chłopom się we łbach poprzewracało. Siedzi taki przed tym wideoporno, ona mu się tam wygina, pokazuje, włazi na drabinę, kładzie do wody, potem włazi na meble, psuje na meble, żona w drugim pokoju czeka, a on tę małpę do rana ogląda, no. Mówię wam, kobiety, pilnujcie tych swoich mężów, bo teraz takie czasy, że nawet najstarszy koń cholera chce brykać, skikać, całować się. Dajcie mi święty spokój. Ja wam tam się pośmieję, ja wam się pośmieję. Wszystkie te chłopy takie same. Ja nie mówię tego z teorii, tylko z praktyki. Ale mój stary to samo. trzydzieści lat jak gołąbki gruchaliśmy od rana do wieczora. Co pan się śmieje? A że ja grucham, a oby mnie gruchnął, ale się boi. <laughs> Ja wiem, wszyscy panowie tak mówią, ale naprawdę bardzo dobrze nam się żyło. Raptem któregoś dnia sprowadziła się na naszej kamienicy taka ruda, młoda wdóweczka. Jak zaczęła na tych schodach tym kuperkiem kręcić, ja patrzę, ten mój stary, oczy jak na tranzystorach mu się zrobiła. Wąsika pokręca, przy goleniu rol, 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 nuci, a już dziesięć lat nie nucił. Aha. Ale to jeszcze nic, raptem ona wyjeżdża na wczasy, ta gaśnica domowego ogniska. Przysyła do niego list. Jak czterysta lat Poczta Polska z hakiem istnieje, czegoś podobnego ja na papierze nie widziałam. Ona w tym liście nazywa tego mojego starego Władysława byczkiem Fernandem. Pisze do niego w Krynicy bardzo nudno, skromnie do swojej żabusi, żabusi, byczku Fernandusiu, parę słóweczek, najlepiej na przekaziku pieniężnym, no. Słyszałyście, kobiety, coś podobnego? To mało, że mu w głowie przewraca, jeszcze go doi na forsę tego byka głupiego starego. Słuchajcie, jak ja się zdenerwowałam, jakem ja zwołała zebranie na najwyższym szczeblu we dwójkę, jakem ja zabrała głos rano, tak do wieczora nie przestałam. Powiedziałam, byczkiem Fernandem, to ty możesz być dla tej swojej plus minus pani, a dla mnie to ty jesteś zwyczajna, nieskrobana... Mniejsza z tym, bo dzieci słuchają, pieniążki możesz jej posłać, ale po swoim trupie, zrozumiano? No i muszę powiedzieć, że tę cienką aluzję nareszcie zrozumiał. Bardzo się zmienił, Kasanowa z niego wywietrzył. Znowu żyjemy jak Romeo z Julcią, słodko, cukierkowo. Nie, nie, moje drogie, każdy mąż może być jak jagnię, tylko jak się go przedtem dobrze nagnie, buźka. A, a, a. Oj, oj, chłopaki, chłopaki. Oj, chłopaki, co my z wami mamy? No ale już stary Fredro napisał dwieście lat temu, że z mężczyznami wielka bieda, lecz bez mężczyzn <laughs> żyć się nie da. I dlatego żyjcie nam długo, kochajcie nas mocno, a wszystko będzie klawo, bo co tam dużo gadać, seks to zdrowie, o ile mnie pamięć nie myli.